Siedzi, je głaszcze, także one, one to lubią.
Dzień dobry, zapraszamy dzisiaj do kociej kawiarni w Wiedniu.
Every change has a reason. Baby, let it come to you. Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the
Ale tylko się dotyka.
I teraz poproszę o krótki komentarz. Wiedeń, widać, że znowu żyje, prawda?
Wiedeń, tak, znowu pełen turystów. E, informacja dla sąsiada z Bielan. Rzeźnik, nie znaleźliśmy twoich dokumentów, ale poszukamy jeszcze w pierwszym wecyrku.
Chodzimy, szukamy. Dzisiaj jesteśmy z Blanką, która ma naprawdę szczęście.
Pozdrawiamy, tak. Blanka ma szczęście, kartofliska kropka p l, pozdrawiamy z Wiednia. Bardzo nam przykro, jak przyjedziesz jeszcze raz, to zgubisz jeszcze raz.
<laughs>
No, także y, ludzi pełno, jak na załączonym obrazku, a tam nawet jakiś markt, jakiś, e, jakaś imprezka tam chyba związana z tymi wolnymi dniami majowymi. W niebo wzięcia, wstąpienia czy czegoś.
To było w niebo wstąpienie.
Proszę, proszę przepanoramować, proszę pod, pod katedrę, tak, pod niebo wstąpił.
Pan Jezus sam w niebo wstąpił.
Katedrę proszę.
Dobra, dziękuję za komentarz.
Oli, nie krzycz tak, nie krzycz, bo...
Froni nam tutaj opowiada historię na temat kotów. Ostatnio przeczytała historię, książkę. Żarty o kotach, prawda? To było interesujące. Ale powiedziałaś teraz, że ile miał najstarszy kot?
Kocica. trzydzieści osiem lat.
trzydzieści osiem ludzkich lat żyła. To bardzo dużo. Dobra, idziemy zobaczyć, co będzie w tej dzisiejszej kawiarni. Froni, co to jest?
Saranki.
To jest Bambi. A wiecie, że Bambi powstał w Austrii? To była książka napisana właśnie w Austrii. Później Disney kupił prawa, żeby sobie po prostu stworzyć film. Zobaczcie, jaka dyskryminacja na początek. Zakaz psów.
I don't wanna waste my time. So baby, we should start living.
Jesteśmy w kocie...
Woda? Mogę się napić wody?
Możesz. W kociowej.
Musisz troszkę głośniej mówić.
Jesteśmy w kociowej restauracji.
Papa, czy to dla mnie?
Wszystko jest tutaj z kotami związane. Filiżanka do espresso to koty. Tu jest kocia łapa. Pokażesz.
Tak. A, rzeczywiście.
Kocie łapsko. E, serwetki są w kotach, a podstawki pod sok są w kształcie kotów.
Mogę?
A, <laughs> ale fajnie.
Także wszystko, wszystko jest kociowe.
Dobra, ile tych kotów tutaj jest?
E, pięć.
Pięć kotów.
Są opisane, jak się nazywają.
O właśnie, pokaż Walerci.
Uli, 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 wejście.
Misiulku, spokojnie. I tak, i mamy tutaj kotki, które się nazywają tak. Jest Sonia, dwa tysiące dziesiąty rok urodzona.
No, takie mniej więcej dziesięcio-dwunastoletnie te koty. Jest Luka, Kurumi, Tomas i Moritz.
Luka. dwa, trzy, cztery, pięć. pięć. Pięć tych kotów. Tak, to są...
Pięć jest.
Jeden to Kurumi, urodzona dwa tysiące ósmym, słuchaj.
Valerie.
To jest Moritz, urodzony w dwa tysiące dziesiątym roku. Obraz z kisiulami, już mówię jaka cena. sto pięćdziesiąt euro.
O, to jest nasz ulubieniec. Moritz. <laughs> Walercie, na rączce, na rączce. Weź tak na rączkę, tak na rączkę połóż i tak mu połóż. Tak. Jak będzie chciał, to zje, jak nie, to mu nie wciśniesz. O.
Wzdycha. Ten kot tylko wzdycha. Ma już tak dosyć tego nagrywania i tych wszystkich tych, że...
Co ty, jemu to w ogóle nie przeszkadza? Przecież dziewczyny mu nic nie robią, zobacz.
No ale wzdycha, jak, jak podchodzi do niego z aparatem, to widzę, że robi...
O.
Sława.
Wybacz, za to mu płacą. I chyba warto jeszcze powiedzieć, że można coś tutaj zjeść. Prawda? Są bagietki, ciasta, zupa jest nawet.
Ciasta, soki. Nie jest nic, nic wielkiego. Tak.
Zupa też jest.
To mamy trochę zobaczyć, tak?
Ceny chyba jak wszędzie, prawda?
Nie, nie, bez przesadyzmu.
Kawa dobra.
Jeszcze nie piłem, zaraz powiem.
A to ciasto to taki, taki zwykłe, ciemne. Wszystko, proszę skosztować. Wiedeńska woda. <laughs> Dobra, moje latte musi być też dobre. <laughs>
W porządku. Całkiem jak na espresso, nie nawet bardzo niekwaśne. Okej.
Tak. A, jeszcze pokażę, że te kociaki chodzą tutaj też na, e, na górze.
Tak, mogą sobie... Tam jest chyba jeden, zajrzyj tam.
Zaraz.
Jest coś tam. Jak im dasz?
O, one tutaj potrafią sobie stać, chodzić.
Nagłaskać kota, jak on je, wiesz?
No właśnie, Walercia tłumaczy Blance, że nie wolno głaskać kota, jak on je.
O, mam tu drugiego kotka.
A tutaj też jest kotek.
Też jest tylko takie krzesło. Kotek.
Wolo, ale nie krzycz tak.
Froni, co ty powiesz?
Fajne.
Ojejku, siedzi nad kotem, zagłaskała go, że aż zasnął i mówi tylko fajnie.
To jest moja woda. Blanka, Froni i Blanka to jest moja.
To wszystko? To wszystko masz do powiedzenia?
Mhm.
Podoba ci się tutaj?
Mhm.
Bo jak się coś bardzo podoba, to nie potrafi tego po prostu opisać. Tak bardzo się podoba, że woli jednym słowem, że jest tak super. Prawda, Franu?
O, zobaczcie.
Hmm. Walercia zrobiła obchód. Głasku, głasku.
Mogę się napić. Ale można im dawać jedzenie?
No? Można. Jeżeli tam stoi blisko i się coś je, to możecie jeść.
Pewno miał jakieś szczepienie, co nie?
Nie, myślę, że jest w jakimś wypadku może.
Ale słodki.
A ten jest taki bardzo łagodny. No.
Taki spokojny. Podoba mi się.
No bo tutaj co chwila ktoś im coś daje, żeby się postarał.
Ja się nagrywam.
O.
Jeden, jeden zjadł ode mnie.
Jurek tylko powiedział, że koty za dużo jeść nie mogą.
Bo to się źle skończy.
Będą miały niestrawność. KociaKawiarnia jest w centrum Wiednia. Pamiętasz ulicę? Czy później napiszemy w komentarzu?
Już mówię. Blumenflockasse.
Mhm. No i zostawię linka jeszcze do tej kawiarni, bo warto tutaj wpaść. Do godziny dwudziestej jest otwarta.
Do dwudziestej, tak.
Pięć kotów, ze wszystkimi porozmawialiśmy, pogłaskaliśmy. Bardzo łagodne koty, takie starsze.
Nie, nie, niesamowicie dynamiczne. Po prostu przemieszczają się, żartuję, leżą, śpią.
Warto tutaj wpaść, żeby z kotami trochę pobyć, poznać. Dla dzieciaków to jest fajna atrakcja też, tylko trzeba się zachowywać cicho, no i odpowiednio z kotami.
Tak. Dziewczyny właśnie trenują ciche zachowywanie. Kieps, kiepsko im to idzie.
Walercia. Nie, no co, co, co ty opowiadasz o naszych dzieciach? Naprawdę grzeczne są. Tylko Walercie czasem poniosą emocje, ale...
No i wtedy wszystkie koty nagle znajdują się w kuchni pod palnikiem.
Wiesz co, i teraz zjedzą nas w komentarzach wszyscy, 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 wszyscy kociarze.
Nie no, żartuję. Pokaż koty. Koty śpią, tutaj leżą. Woli chodzi i się im przygląda. I no, bez, bez przesady. Przecież wiecie, że ja żartuję.
Jak zawsze, jak zawsze.
Głównie żartuję. Tylko, w zasadzie tylko żartuję.
Dobra, no to dziękujemy w takim razie. Zapraszamy do kociej kawiarni do Wiednia.
Miał.
Ja tu siedziałam blank.
Ym... No.
Kto zjadł
Tak, tak to jest.
Dziękujemy.
ciasto?
Do zobaczenia, do usłyszenia niebawem.
My. I ty też.
Zostawcie, jeśli macie ochotę, subskrypcję i dzwoneczek i tam co tam chcecie. Dobra, dzięki. Pa!
Pa.
Pa! Sama wypiłam całą wodę.